Witam na moim kanale.
Dobra.
Dzisiaj będę nagrywać. No w sumie nie dzisiaj, już to jest drugi raz dzisiaj. Dzisiaj będę nagrywać też Jailbreaka, bo Nikola Samolot... Samolot był? Nikola Samolot, tak, dokładnie. Chciała wreszcie ktoś mi napisał i też dostałem jeszcze jedną wiadomość oczywiście, nie tylko Nikola Samolot. Chlebek.mati upadł. Ty, helikopter rozwaliłem, co jest?
Ej, ktoś tu wali mnie!
No to chroni się.
Mam mało HP, ja wiem, gdzie są goście się kryją.
Ja nie mam prawie w ogóle pieniędzy. Grałem. Jak ja dawno w to w ogóle grałem. Ała. Nowe auto. To poczekaj, ja sobie kupię to auto. Bye. Mam nowe auto! Ej, wsiadaj do mnie, wyjdź naprzód z więzienia.
Gdzie jest ten? A, no zabił mnie! Byłeś dobrym życiem. Byłeś dobrym życiem. No gdzie to auto?
Byłeś dobrym kucharzem, wychodź naprzód.
To ty?
Tak, wsiadaj.
Gonimy ich. Ja już mam pistolet.
Gdzie jedziemy?
Nie wiem. Musimy ich łapać.
Nigdzie, bo nic nie, bo nikt, nic nie jest obrabowywane. Możemy polegać tylko na sobie. Uuu, drifty!
Ale trzeba zacząć. Ej, ej! W więzieniu był jakiś złodziej.
W więzieniu. W więzieniu to typowo, że będzie.
Ej!
Bank! To jest na samym końcu mapy.
Jak się mapa bierze?
M.
Ja nie gram na klawie. Ej, zostaw.
Dlaczego wychodzisz?
Nie mogę wejść. No,
To może przestań mieć kajdanki w rękach.
no nie mam.
Zdejmij te kajdanki, weź gnata. I wejdź.
A, już.
Można nam mówić oczywiście, jaką rolę mamy mieć.
Dobra, jedź. Tak, musimy w końcu jechać po tych złodziei. Bo chcę każdego.
Tak, my nie wiemy, jaką rolę grać.
Gramy policją, bo jest mniej policji. Więc spróbujemy.
Tak, i trzeba pomagać światu i wy pomożecie światu subskrypcją.
<laughs>
Dobra, jeśli chodzi już w mieście. Tu będzie dużo gości na bank, więc patrzę ja ciągle na mapę. Ej, widziałem czerwone, widziałem czerwone. Jedź do tego gościa, jedź do tego gościa, do tego nie, dobra, do tego gościa, bo on miał tam czerwoną, on miał tam czerwoną.
Czekaj, ja też widziałem przed chwilą. Widzę, widzę.
Zabij gościa.
Gdzieś tam to było. To było gdzieś tutaj.
Źle przejechałeś.
Tam jest!
Jest!
Ej, opony!
Wysiadaj!
Opony!
Jak się wysiada?
Zabiłeś? Zabiłeś!
Ej, dalej jedzie jakiś. No, strzelam.
Nieważne, najważniejsze, że zabiłeś.
Jest! Jadę po ciebie. Jadę cię spotkać, biorę auto.
Czekaj, ja jadę moim... Czekaj. Ja jadę... Ty nie możesz moim autem chyba, bo ono kosztowało 10 tysięcy.
A dziś patrzę hajs.
Ja nie wiem. Czekaj, jestem gdzieś obok. Gdzie ty byłeś? Bądź tam, gdzie byłeś, poczekaj. Ja cię zaraz znajdę. Tak, wiem, gdzie jesteś.
A gdzie się patrzy kasę? Jak będziesz chciał coś kupić, to masz taki licznik kasy na górze?
Kliknij sobie taką ikonkę kasy. I wejdź do mnie.
Czekaj. Gość!
Strzelaj mu w opony, w opony, w opony!
No poczekaj, bo mam...
Jedzie, ja jadę po niego.
Poczekaj, no mam coś dziwnego, no. Mi pokazuje się znaczek, że chcesz kupić ciągle.
Wsiadaj!
Ej, Maciek, mi się ciągle pokazuje... No, zniknij ten znaczek.
Co ci się ciągle pokazuje?
No znaczek.
Jaki znaczek?
No, buy the for... No, o, cancel. Dobra jest. Jedziemy.
O Jezus.
Nie!
<laughs>
Możesz nie klikać jednego przycisku.
I chyba mogę.
Czekaj, ja wyłączę to.
Jedziemy.
Ej, widziałem, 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 widziałem.
I do miasta.
Nie do miasta, tutaj na górkę ktoś był.
Au, au, au.
Tak, ktoś na tej górce. My tam nie wiedziemy. A nitro!
To. A nie wskoczymy?
Ty, nitro mam! Ej, a nie, bo to paliwo rakietowe jest wykorzystywane też. Oj, poczekaj. Wsiadaj, wybacz, ja kliknę.
No można po prostu, można wskoczyć.
Coś tu jest na górze.
Nie, tu nic nie ma.
Mam czerwoną kropkę. Poczekaj, nie zabijaj! No ja mogłem go aresztować!
Zabiłem.
No dobra, jedziemy dalej.
Ale nie wiedziałem. Czekaj.
Czekaj, drzwi nie zamknąłem.
No jedziemy. Ja sam z tyłu po prostu siedzę.
Oczywiście będzie więcej hide or die. Bo też miałem wiadomość, żeby więcej tego nagrywać. Dlaczego jakaś kolczatka się robi za nami?
Nie wiem. <laughs>
Co to jest?
No co jest? Ej, mamy nowy stesa. Ej, no ej, co?
Co ty robisz z tą kolczatką?
Au, to mnie bije!
No to przestań ustawiać tą kolczatkę! O Jezus. Trzeba szybko jechać na tego.
Jak to wygląda fajnie. Jaka dziurka. Zobacz, ile mam hajsu. Mam 3000, jej. 10 tysięcy mogę kupić twoje autko. Przestępca, więzień, coś.
Ej, chciałbyś być przestępcą?
Nie.
Zmieniamy rolę?
Tak. Ja zmieniam.
Ale jak się zmienia? Trzeba chyba zginąć, nie?
No, nie, bo to są takie dwa wybory. Niebieski. No i tak.
O, to ja się zabiłem.
Przestępca, jestem przestępcą.
Kryminal.
Ja idę ukraść bronię.
Czekaj, bo jestem w jakichś settings. Ej, nie, poczekaj, chodź, chodź. Chodź.
Czekaj, stój.
Dobra, broni nie mamy, broni nie ma.
Tędy. Chyba nie jestem pewien. Nie, nie tędy. Nie tam, tędy!
Kolego, chodź z nami.
O, kolega idzie z nami.
Oło.
<laughs> Idziemy tędy, wodą.
A będziemy mieć w bronie?
A! Skacz!
<gasps> Ej, a to dobrze?
Na rurę skaczesz po prostu.
O.
Za śladami idziesz. No.
Ani ten, ani ten.
Tędy.
A będziemy mieć bronię?
Nie, tędy.
O, szkoda.
Chyba będziemy mieć.
A, spadłem. Ja chyba wracam się znowu do więzienia, żeby wziąć bronię.
Ale nie da się zabrać broni policjantom.
A, policjanci! O, no, pomóż!
A poza tym.
No, skuli mnie, Maciuś.
Nara!
Goni mnie.
O nie, dostałem w oponę.
O nie, dobra, jestem w więzieniu.
Maj opona!
O nie.
Jadę!
Mam wolne. Ała. Idę szukać broni. A, jakiś policjant. Siema kolega. Siema kolega. A i dwóch policjantów mnie zatrzymało. Dzięki koledzy. Kod nie. Nie no.
Może tu będą bronie. Nie. Nie. Może druga strona.
Udało mi się uciec od policji.
Ja jestem w więzieniu, sobie latam. No dzięki. No sobie chodzę.
To uciekaj stamtąd, co ty tam robisz?
A ja nie mam, ja nie wiem, gdzie muszę.
Znalazłem miejsce do kupowania broni.
No to zaprowadź mnie.
No to ucieknij stamtąd!
A gdzie się wychodzi?
Gdzie się wychodzi? No, pokazywałem ci. Razem tam byliśmy.
Okej, ja już jestem, wyszłam na dwór.
Jest tam takie darmowe auto niedaleko.
Dobra, idę.
Takie pomarańczowe. I jedziesz do tunelu.
Dobra, ja jestem, wyszłam już, jestem w kanalizacji.
Czekaj, nie wyjeżdżaj, tu jest policja obok.
Ale ja dam radę.
Ogólnie.
A tu gdzie wyjdę, pytanie? O ja, słabe miejsce.
No nie, no złapie mnie.
No gdzie tu można coś? Co dzieje?
Czekaj, bo ja uciekam przed policją cały czas.
Jak błądzę w kanalizacjach.
A ty się gubisz w kanalizacjach. Idealny skład.
A dobra, dobrze przyszłam, dobrze już jest. Wychodzę już. Spotkajmy się przy wencie.
Mnie policja goni, a ty mówisz, żebyśmy się spotkali przy wencie.
Ja już wyszłam.
To się wytnie. Bo Sigma Bartek napisał. W sumie nie, Sigma Bartek może być.
Dobra, uciekłem. Tam jest wolny samochód. Jadę do miasta.
Może ty tu jesteś? Gdzie ty jesteś?
To mogło być trochę denerwujące. Oj. Ja uciekam przed policją.
No widzę kogoś uciekającego. Gdzie tam jest? Tu jest coś z brońmi, jej. Może jest otwarty ten sklep z bronią. O, tu są free guny. Bomby są, to są za free. Więc chciałbym, bo...
Ja jestem za więzieniem i jeżdżę. Z policją się bawię.
No ej, no klikam przecież tą pompę, że ją chcę. Weapons. To Game Pass. Tą bombę też chcę i tą też.
Jak coś, ty sobie możesz tam obrabowywać takie początkowe, takie jak stacja benzynowa lub pączki.
A! Nie. Ej, jak się wychodzi z tego Weapons? Nie mogę... A, dobra już. Dobra, to mój kolega, my z kolegą obrabowaliśmy chyba. Dobra, my z kolegami obrabowaliśmy kilka rzeczy.
A w jakim budynku?
Na bronie. Dobra, na auto pierwsze.
Broni się nie da okraść!
No, a znaczy nie kradłem, tylko wziąłem sobie. Bo były za darmo.
Tak, tam była jedna broń za darmo, pamiętam.
Nie, tam było kilka. I nawet bomby były za darmo. Gdzie ty jesteś?
Please, puśćcie mnie.
A to za więzieniem, no to pozawracam.
Nie, ja uciekam.
No what, gdzie ty?
Jestem na jakimś... Jestem na jakimś duże...
Jesteś w miasto...
Jestem przy muzeum.
A to te duże miasto jesteś tam?
Nie, właśnie do tego dużego miasta. Znaczy ja mogę się wrócić do tego, do więzienia.
No to w więzieniu się spotkajmy. Pojedziemy gdzieś razem.
Uff, przed więzieniem?
Tak. Albo nigdzie, albo nie ma sprawy.
O jest, ja mam trochę do przejechania, żeby wrócić.
Nie, auto mi się sklinowało.
Muszę rzucić bombę.
O, mam idealną drogę do tego, do więzienia.
No czekam, bo gdzieś to auto.
Tak. Jadę do więzienia prosto.
Dobra, ja prosto już też w więzieniu jestem. Nie muszę na to auto brać. Miałem pompę. Ja nie zabiję policjantów. A za zabicie policjantów i ich zabijanie dostaję hajs?
Nie, tylko za obrybowanie.
No.
Jestem, szybko przygotuj się.
A widzę cię! Ja jestem w tunelu, jestem w tunelu, jestem w tunelu, jestem w tunelu.
O nie, policja tu jest. To wychodź z tego tunelu.
No to nie... Nie.
W jakim tunelu? Miałeś być przygotowany.
No nie, wskuli mnie znowu.
Brawo.
Bez.
Ja jadę. Jadę na bank.
Ej, odkuj mnie! Odkuj mnie! Dors, Maciek! O!
Nie da się. A, ty tu byłeś.
No nie, muszę znowu jeść po te bronie. A tu jest przecież na auto.
Ja ci podwiozę, chodź.
To jest free auto przecież można wziąć.
No właśnie.
No to sobie wezmę. Ale muszę tyle znowu błądzić po kanalizację.
Znaczy kanalizacjami jest najbezpieczniej. Jest jeszcze jedno wyjście, ale tam często kampią. O nie, policja. Czekaj, muszę uciekać, okej?
Okej. Mamo, dasz mi piciu.
Jedzie, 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 jedzie. Roger, roger.
O nie, dobra, otworzyłem.
Jak coś, nie polecam ci wychodzić z kanalizacji. Jeszcze chwilę poczekaj, bo ja uciekam przed policją właśnie. Zawracam się do ciebie.
Ale dopiero wychodzę, ja tak szedłem do sklepu z bronią.
Jesteś?
Nie, jeszcze wychodzę.
Ja jestem gotowy. Czekaj, ja się ukryję gdzieś. Jesteś! Widzę, widzę cię!
No.
Widzę twoją ikonę.
Dobra, już będę blisko.
Szybko policja jedzie. Czekaj, policja mnie łapie. Muszę uciekać, przepraszam.
Dam radę, wezmę swoje własne auto.
Co? Ej, dlaczego teraz opony mi się nie odradzają? No co? No, wcześniej mi się odradzały opony. A teraz nagle mi nie zniknęły i nic się nie działo.
Mama, mogę pić? Proszę. Znaczy jedzenie.
O Jezus, dobra.
Dobra, ja jestem już przy wyjściu. Biorę swoje auto już.
Widzicie, dobre chłopaki oglądają świat za krat.
Dobra. Policji nie ma. Auto. Auto.
Uciekaj, ja do ciebie dojdę później.
Dobra, auto wziąłem.
Ukryj się gdzieś, tylko dobrze.
Jadę do... Ja idę do sklepu z brońmi. A potem idę obrabowywać.
Okej. Moim zdaniem to by było na tyle na ten odcinek.
Tam jest policja?
Już nawet wiem, jak będzie się nazywać odcinek.
Uciekanie przed policją w jailbreak.
Wiem, ja wiem nawet lepsze. Czekaj, helikopter tu jest. Helikopter mnie zabrał! Helikopterem lecę! Z graczem o nazwie Toxic.
Nie! Szybko!
Nie, tak, Texer.
Uciekać! Policja! No nie, szybciej, no tak! Auto, nienawidzę. No ty policjo! Ja wychodzę.
Jestem w tym helikopterze obok, na górze.
Ja wychodzę.
Nie, uciekaj.
Mogę... Ja wychodzę.
Dobra. Też miałem mówić, że to by było na tyle na ten odcinek.
Bye!
I pa pa!
Pa!